Od rana pod galerią, od rana pod galerią otwarcie rozpoczęło się od przemówień zaproszonych gości oraz właścicieli. To dla nas bardzo ważny projekt w historii firmy, mówił Grzegorz Pękalski.
Karuzela to jest, to jest organizacja, spółka, która otworzyła już osiem projektów w Polsce. To jest dziewiąty projekt, który mamy zaszczyt otworzyć. Największy projekt taki w tej chwili otwieramy, największy myślę na długi, długi czas. Cały projekt był bardzo trudny dla nas. Okres, jaki realizowaliśmy ten projekt, to jest, to jest kilka lat, to jest sześć lat. Od samego początku, kiedy zaczęliśmy się nim zajmować, do dzisiaj, kiedy, kiedy mam przyjemność otworzyć ten projekt. Chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy byli zaangażowani w przygotowanie tego projektu.
W karuzeli znajdziemy dziewięćdziesiąt sklepów, w tym między innymi Media Expert, Martes Sport, Deichmann, Świat Książki, Cropp, House, Sinsay, Home and You, C C C, Kik, Apart, Swiss, salony kilku operatorów sieci komórkowych, Smyk, Deals, Ochnik, Big Star, Monnari, Divers oraz Half Price.
Wszyscy, którzy będą korzystali z tego projektu, mam na myśli klienci, mieszkańcy gminy, mieszkańcy starostwa, mam nadzieję, że będą zadowoleni z tego, co my tu zrobiliśmy i jak, jak ten projekt wygląda. Chciałbym podziękować również całemu mojemu zespołowi Karuzeli, który był zaangażowany w ten projekt, w otwarcie tego projektu. I oczekuję, że projekt, jak i sklepy, bo to jest najważniejsze dla mieszkańców miasta i powiatu, spełnią oczekiwania, jakie są pokładane w nim.
Na terenie galerii znajduje się także parking na tysiąc miejsc postojowych. Całkowita powierzchnia budynku wraz ze sklepem Leroy Merlin wynosi trzydzieści osiem tysięcy metrów kwadratowych, z czego ponad dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych to powierzchnia samych sklepów.